Da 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 da.
Kurde, te koźlaki za tym chlebem to są szalone. Słuchajcie, wiadra się kulają pod gierami, a my mamy sponsora dzisiejszego odcinka. Trzeba im trochę odmienić, nie? Chociaż jeden dzień.
O Boże, ty nieszczęśniku.
Patrz, co ten pan ci teraz daje. To jest chyba dla papug jedzenie.
Eee, Masz jest.
<laughs> Dziękujemy panu za, za gratisy, za bonusiki i przede wszystkim za dobre serce, że pan o tych pieskach tam pomyślał, kurczę, nie?
No nie. Bo ja mam dwa psy.
Bo to biedoty siedzą tam, nie?
No.
A tak dzisiaj jeszcze każdy dostanie smakołyczka sobie.
Dzień dobry. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii.
Dobra, rogacze, komu chlebka? Gośka na pewno nie pogardzi. Słuchajcie, zaczynamy ten odcinek w taki oto sposób, że ja przyszedłem tutaj do kóz. Lekko im tu zaczarujemy ten kozi świat. Troszkę chlebka im trzeba dać. Nie bądź taka zazdrosna, Małgośka, bo patrz, wypluwasz, nawet nie nadążysz, kurna, połykać. Zarazo jedna, Jaruś. Dalej, wszyscy po kolei. Kurde, Zośka nasza też. Tam, o, o, o. Babcia Grażynka z tym uzębieniem kiepskim. Renatka, Franuś, Marysia bez nogi. Dalej, wciągać, wciągać, zajadać, ty smoku największy. Aż. Słuchajcie, przyszedłem tak o tutaj kozy ponagrywać i zrobić tabliczkę dla patrona, bo mamy patrona dzisiejszego odcinka. Tam poszła na Patronite'a fajna kwota. I trzeba tutaj człowieka uhonorować, kurczę, za takie duże wsparcie. A to wszystko coraz droższe, to utrzymanie tego koziołkowa, tych ptasiorów i tego wszystkiego naokoło. Ty kurde, łakomczuchu jeden! Masz, Franuś, też. Podzielić się tu, dali. Ja idę, kurde, tutaj po ten. Tutaj po tabliczki patronów, słuchajcie, tutaj są na razie tak chwilowo.
Tabliczki dla potencjalnych patronów, którzy się pojawią. Jest tego trochę, także możecie śmiało nas wspierać. Kurde, te koźlaki za tym chlebem to są szalone. Trochę tamtemu Piotrusiowi trzeba rzucić i tej Justysi, bo oni nie dosięgną tu do nas, żeby doskoczyć. Franuś, koniec, pusta micha. Idę robić tabliczkę patronów. Tabliczkę dla patrona, słuchajcie, i będziemy lecieć. Zrobimy cofkę w czasie o dwa dni. Wrzucę wam kontynuację yy, spaceru z Alkiem, który został nazwany, później został przechrzczony na Waldka. No i ja żem w tym odcinku gadał o nim Waldek, także się nie zdziwcie, co ja gadam inaczej na tego psa niż w poprzednim. Czy są tu jakieś markery? Drodzy Państwo, czy będę musiał już dzisiaj piąty raz do domu iść i się cofać po coś? Dobra. Szybki przeskok, koźlaki. Idziemy patrona tam ulokować na tablicę. Ptaszniki wyżerają, słuchajcie, wiadra się kulają pod gierami. A my mamy sponsora dzisiejszego odcinka. Adam, dzięki za naprawdę eleganckie wsparcie na Patronite. Kurde, powiem ci, że jesteś naszym wybawicielem. Nie no, słuchajcie, bo wszystko naprawdę jest takie drogie dzisiaj. A to wszystko chce jeść, te całe zwierzęce towarzystwo. Także dzięki bardzo, słuchaj, kurde, naprawdę. Także no jeszcze raz, Adam, wielkie dzięki za wsparcie. Słuchajcie, jak chcecie być jak Adam, czytajcie opis, tam macie trzy możliwości wsparcia nas. Także zachęcam serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj będziecie mało widzieć tych stworów praktycznie wcale, bo ja w tym momencie robię przeskok i kontynuujemy spacer yy, z bezdomnym pieskiem. Odwiedziliśmy sklep zoologiczny. Piesek tam wybrał sobie kilka smakołyków, odmieniliśmy mu fajnie dzień. Ja chciałem was też zainspirować, jeżeli macie gdzieś tam w swoich lokalizacjach blisko takie przytuliska, odwiedzajcie te pieski, weźcie je na spacer, dla nich to jest coś innego niż siedzenie w klatce. No i mimo tego, że one są takie biedne, to chociaż trochę można im zawsze odmienić ten los. Okej, robimy przeskok i widzimy się już razem z Waldkiem. No chodź, przyjacielu, musimy cię tu odwiązać i idziemy do zoologicznego sklepu, tylko żeby cię nie rozjechali tu. Tu na chodniczek, ładnie. No, obsikaj. Ładnie idziesz, nie sikasz tak jak szagi. No i pasuje. Słuchaj, idziemy do tego samego sklepu, co Szagula i tego. No i coś tam sobie wybierzesz, nie? Ty jesteś większy gabarytowo, to jakiegoś gnota tam wybierzesz, nie? Większego. Albo co? Jakieś smaczki inne. Ucho wędzone. Albo może nie wędzone. Może lepiej takie suszone, gotowane. Niektórzy mówią, że wędzone to nie jest dobre dla psów. No ale dobra. Zobaczymy. Zapraszamy Państwa i idziemy.
Pa, jak się wyciągnął. Tu nie sikaj pod sklepem. Tu jest bank kredytowy. Tu nie sikaj. Dzięki. Dziękujemy. Słuchajcie, podążamy tą samą ścieżką, co z Szagim. I idziemy do zoologicznego. Wszyscy na nas patrzą, że Waldek jest na mieście. Pa, wszyscy go znają z tego schroniska. Ej, to jest ten pies. On jest do adopcji. Kurde. Waldek, ale drzesz. Drzesz przed siebie, aż jest cały czas linka napięta. Tu nie sikaj. Dobra, już jesteśmy coraz bliżej. Tu damska bielizna. Waldek się rozgląda na boki. Tu wysikaj się, tak, tu podlej te roślinki. O, będą lepiej rosły. No, ale dalej zdecyduj się, raz a dobrze, a nie na raty. <laughs> No, tylko kup, kupala tu będzie walił. Ja nie mam, kurde, żeby posprzątać po tobie. Jasny gwint, jak nas burmistrz zobaczy na vlogu, żeś ty tu bombą, a ja żem nie posprzątał, nie? To ja pierniczę. No dalej, srej szybciej. Waldemar. Ja pierdzielę. No. No. Uwaga. Dobra, idziemy. No, dziękujemy za przepuszczenie panu z Volvo. Pan się spieszy, pieniądze zarabia. Dobra. Jesteśmy w sklepie. Teraz się zachowuj. I wstydu nie narób. Dzień dobry.
Dobry. O!
Dzień doberek. Mamy następnego bohatera.
Macie bohatera następnego.
No a jak? I on mówi, że głodny jest.
<laughs> Głodny jest. On zawsze będzie głodny. Bohater.
No.
Gdzieś ty był przy budzie, powiedz mi.
On jest aż z tego. Z Bytomia Odrzańskiego.
Ty jesteś z Bytomia?
Tam był znaleziony.
O Boże, ty nieszczęśliwcu.
Po co ten pan ci teraz daje? To jest chyba dla papug jedzenie.
Eee. Masz jest.
<laughs> No.
<laughs> No daj mu, patrz, on się siusiał się.
No.
No, może szczęście.
Zesiusiał się? No z radości na pewno.
No.
Ej, czekaj, i co, co byś tu wymyślił?
Ojej. Boże, ty nieszczęśliwe to dziecko, ja pierdolę.
Waldek.
Nie?
No jak? Kurczę, trzeba, trzeba im trochę odmienić, nie?
To jest nie
Chociaż jeden dzień. W miesiącu albo w tygodniu, tam tyle ich jest.
Pamiętasz, kiedy, kiedy na spacerku go miałeś? Ja już już.
Ja go nie miałem, ale on ładnie ogólnie chodzi na smyczy i tego, nie?
Aha. Inni go prowadzą?
Ktoś go tam prowadzał.
Aha.
Teraz ma pewnie wybuch zapachów.
Dobra. Tak, no.
Chodź, Waldek, rozejrzymy się. Może jakiegoś gnotka byś chciał, albo co? My możemy z tym pieskiem tak tutaj sobie chodzić? Czy to? Tak? Super, dobra. Ej, a widziałeś tego węża? Patrz. Zobacz, jaki tu jest wąż. Może węża by chciał zjeść, tylko on jest z drogi.
Z dwieście złotych za węża, albo lepiej. <laughs> Co? Ale op- opędzlowałbyś go na pewno, nie? Waldek, jesteś pierwszy raz w zoologicznym, nie? Tylko nie licz, nie gryź, tam powąchaj i zaraz coś ci tutaj dobierzemy. <laughs> Jak ja mam to zrobić, żeby on nie wziął tego, nie? Z tej półki. Waldek, kurde. Dobra, wybierzesz sobie, chodź. Idź tam dalej troszeczkę. Patrz, tu są takie girki. Zobacz, zobacz, tu, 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 tu. Patrz. Kurde, czekaj, bo ten pan to otwarł. Co byś chciał? Taką sar, sa, sarny raciczkę? A może patrz, takie kopytko. Ja ci zaproponuję takie. Wiesz, to już twoje jest. No to już trzeba teraz kupić. Trudno się mówi. Będziesz najwyżej w budzie to jadł. Albo świński nos jeszcze ci weźmiemy. Masz. <laughs> No czemu wypluwasz, że ja muszę za to wszystko teraz zapłacić? Dalej. Jedz. Teraz się będziesz bawił. <laughs> Dobra, nos mu smakuje. Nosa wrąbał. Jeszcze zrobimy rundkę dookoła sklepu i zobaczymy, co tu mają. Ty masz Dzień Dziecka dzisiaj, nie? Dobra, fajnie. No, smakuje ci to? To fajnie. Jeszcze weźmiemy ci najwyżej. Kurde, czekaj, to weźmiemy. Kamerzysta to przytrzyma. O ile się nie brzydzi. Dobra, <laughs> nie brzydzi się. I ten. Weźmiemy mu może taką girę od indyka. Patrz, my też mamy indyki i one też mają takie giry wielkie. Co? Dobra. Ale kurde, dostaniesz prezentów. A więcej jak ten szagi. Ale to jest wszystko według gabarytów. Dobra. I teraz co? Ale już więcej, więcej już tam nie wybieraj. Tu, ej, kurde, bym cię nadepnął. Czekaj. Weź jeszcze kamerzysta tą girkę. Dobra. Tu panu oddamy tą paczkę, co, co tobie ta karma dla papug <laughs> przypasowała. No. Waldek sobie wybrał świńskiego nosa.
Waldek sobie wybrał.
No, już go zjadł. To pan policzy. Świńskie, świńską kichawę. No i co? A ja jeszcze chciałem iść zobaczyć na te, na ptaszki i na chomiczki. To jeszcze się przejdziemy. To czekaj. Odłożymy to tutaj i my jeszcze się przejdziemy kawałeczek.
Dobra.
Chodź kolego, chodź.
Zobacz, tu jest dział wędkarski i... I co? I koci, i psi. Patrz, jakie koty mają zabawki. Jakbyśmy Macie, Maciusiowi kupili i buźce naszej takie te drapaki. Patrz. A tutaj są króliki. Zobacz. Jakie zajączki. Chomiczki, myszki. Ej, fajne myszki są, pa. A za dziesięć złotych. A kiedyś takie myszki były za trzy złote. Wszyscy czekają na nowy dom. Ej, tu żeś zostawił tego kluka świńskiego. Pa, on wącha. Tam też jest jakiś królik. Tu chomiki dżungalskie. Dobra. Fajnie się zachowujesz, grzeczny jesteś, nie szczekasz. Nie piszczysz. Ptaszków nie ma. Myślałem, że tu będą jakieś zeberki, kanarki. Ale nie ma niestety. Chodź jeszcze. Ej, zesikał się trochę tu, nie? Ej, on kurde. Łe, kurde. Waldek, ty popuściłeś? Będzie. Chodź. On popuścił, będzie cały sklep do sprzątania. <laughs> Chodź, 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 nie bój się, chodź. No bo on jest zestresowany trochę, nie? No chodź. Chodź. Milion zapachów tu jest w tym sklepie teraz, nie? Nie wiadomo, do czego najpierw podchodzić, nie? I co obwąchać? Chodź, chodź, idziemy tam. Idziemy już ku wyjściu, bo kurde, ta dziewczyna tutaj na mopie nie wyrobi. Chodź. <laughs> Trochę nam kolega popuścił. To my musi... My będziemy musieli zostać po godzinach, nie?
Kalesony!
Trzeba zostać po godzinach i teraz na mopie jechać. To znaczy, że w sensie, że ja, nie? O to mi chodzi.
No mi się wydaje, że chyba ty, a nie ty.
Pa, tu nawet robale są. Chcesz takiego robala jednego? Chodź. Zjesz go? <laughs> Zjedz go. Dobra. Zapłacimy za tego kolegę i proszę mopa wykręcić i ja jadę z tematem.
Dobra, wytrzemy, wytrzemy, nie przejmuj się pieskiem.
<laughs> Nie? <laughs>
A co, tam ten kuleczek jest, no to tam do kasy, wiesz?
Aha.
O, widziałeś, zabrałeś mu.
No on wypluł.
A, no to...
On się rozmyślił, on tyle zapachów tam poczuł u tych królików, chomików.
No wiem, króliki i wszystko razem to wiesz.
To o, oszalał, nie? No, i tak go znaleźli, gdzieś tam go wyłapali, nie?
No, wy tam wiesz co, ja już tragedia.
Do klatki zamknęli, jajka ucięli i dopiero jest teraz poszkodowany.
Dajcie, ojej, dajcie spokój. Jak nie on jedzie, to tam inne zjedzą. O, o Jezu, to to widzisz?
Ej, ej, ej. Dobra, czekaj.
A tu ma piesek.
Dobra.
Piesek. On się boi. Do siebie widzę.
Ta świnka się chyba nie wysmarkała, co? <laughs> Że ty nie chcesz tego.
Nie, on czuje te zapachy. Dlatego. Nie?
szesnaście dziewięćdziesiąt trzy.
Kartą płacimy i, i lecimy
O,
Dobrze, już mam.
dalej w świat.
Okej.
I to smakołyki.
To dla nas jeszcze jest, tak? Super, dobra, dziękujemy bardzo. Nie, nie trzeba.
Dobrze.
Tak, pan Maraszek nam dał jeszcze jakieś bonusiki, to super. Dobra, to polecamy sklep pana Maraszka, nie? Waldek. Kurde, tu ino przychodzić, jak takie prezenty dają. <laughs> Dobra, dzięki wielkie. Do widzenia. No Waldemar, trzymaj tego świńskiego nosa.
O, jakie biedacy.
Dziękujemy panu za, za gratisy, za bonusiki i przede wszystkim za dobre serce.
No nie. Bo ja mam dwa psy.
Że pan o tych pieskach tam pomyślał, kurczę, nie? Bo to biedoty siedzą tam, nie?
No.
A tak dzisiaj jeszcze każdy dostanie smakołyczka sobie.
No. Ale łagodny jest.
On jest taki przyjacielski bardzo, no.
No. Mówili jaki stary?
Ale spuścisz go, to idzie w długą. Na smyczy grzeczny, nie? A teraz byś mu wolność chciał zwrócić, to cinta i go nie ma.
No. Nie ma go.
No.
Dobra.
Dziękujemy bardzo. Zdrówka. Cześć, na razie. Dzięki, szacunek.
No.
No, ładnie idzie. Tu jeszcze obsikaj, no dobra, dobra, chodź. <laughs> Chodź, chodź, idziemy. Chodź. Waldek, dostałeś tyle prezentów, że musimy teraz zareklamować sklep zoologiczno-wędkarski Pan Maraszek z Wolsztyna. Człowiek o wielkim sercu dla zwierząt. Nie ma to tamto. Nie wiem, czy ty w ogóle masz świadomość, ile ty żeś dostał prezentów. Chyba nie do końca, wiesz? Podzielisz się tam? Kurde, pojedziemy? To damy Nerowi jeszcze coś z tego. Chociaż chrupkę. I tym innym też. Słuchajcie, tymczasem kończymy ten odcinek. E, ja Szagiego i tak będę odwoził dopiero za godzinę, bo tak jestem umówiony z opiekunem przytuliska. Nie nagram niestety tego, bo będzie już ciemno, ale wiedzcie, że podzielimy się z tymi psiakami tam i wszyscy będą zadowoleni. Waldek łazi, zaznacza, tylko żebyś się pod kościołem nie wysikał, chłopie kochany. <laughs> Dobra, tymczasem dzięki wam za odcinek, zostawcie lajka dla Waldka i widzimy się jutro. Peace.
Nie myślę już, czy tęskni tu ktoś. Jestem tu sam, dobrze to znam. Ja idę wciąż tam, nie cofnę się. Wiem, czego chcę, wiem, czego chcę, wiem, czego chcę. Nie myślę już, czy tęskni tu ktoś.
Jestem tu sam. Dobrze to znam. Ja idę wciąż tam, nie cofnę się. Wiem, czego chcę, wiem, czego chcę, wiem, czego chcę.